Raz. Życie to teatrzyk, nikt się nie ogląda, każdy patrzy. Jak zrobić główną rolę, najlepiej raz, dwa, trzy i pierdolę, wolę być otwarty, odkryty na stole. Karty chcieli mnie pogrzebać? Oho, wolne żarty, żarty. Czy zajmujesz się biznesem, czy hip-hopem, tu i tu łapią okazję, podróżując autostopem i pochopne opinie egzotyczne jak blinie, spójrzmy prawdzie w oczy, z tego nic się nie wywinie, skurwysynie, i uważaj, kiedy znajdziesz się na minie, będzie bum, bum, czy słyszysz ten tłum gra? M, A, G, I, K, znów robi szum i szura. Nie jak huragan wichura, a wbrew zasadom, wbrew fizyki prawom ruszam się żwawo, a więc bijcie brawo, skurwysyny, z wykopaliska mej skamieliny. M, A, G, I, K, O, K, skurwysyny są nowiny, z wykopaliska mej skamieliny, co za licho. M, A, G, I, K jest już. Wyrok wydali, wyrok wykonali, żywcem pogrzebali. Mnie to wali na fali, skurwysyny co? Kpiny to nowiny, czyżby zrzedły wam miny, miny dźwięki maszyny? Z powrotem na szyny M, A, G, I, K, powoli na wyżyny i przypomnę wam styl, w którym jestem jedyny. Raz, dwa, trzy, no i wy skurwysyny, brak tematów, czy podział nie ponad porozumieniem, tak czy tak, miło było dla was wszystkich być natchnieniem, bo za te wszystkie lata tu jest rekompensata, znów jestem skory zbijać skory jak na automatach, a dlaczego znowu ufam memu superego? Nie pytaj tego, nie wie nikt, bo nikt nie wie tego, że mam coś, czego nie masz ty, a to coś wspaniałego i szukaj tego czegoś w moich tekstach zawartego. To kwestia szczerości, nie żaden wybór. Ja, M, A, G, I, K, Excalibur i nowiny z wykopaliska mej skamieliny. M, A, G, I, K, O, K, skurwysyny są nowiny z wykopaliska mej skamieliny, co za licho. M, A, G, I, K S, już, już.